Dokładnie to bym zrobiła, zaczynając tworzyć treści, gdybym chciała współpracować z markami. Po pierwsze, załóż nowe konto. To wyeliminuje Twoje obawy przed opiniami znajomych. W ustawieniach konta wyłącz rekomendacje dla kontaktów, aby zwiększyć swoją anonimowość. Nowe konta często mają większą widoczność. Stwórz też nowy adres e-mail i umieść go w bio. To ułatwi Ci kontakt z markami i utrzymanie porządku. Scrolluj profile w poszukiwaniu inspiracji i notuj pomysły na treści. Szukaj takich, które są zgodne z Twoim stylem i pasją. Eksperymentuj z różnymi stylami wideo i twórz różnorodne materiały. Na początku nie musisz ograniczać się do jednej niszy. Z czasem to się samo wyklaruje. Zainwestuj w podstawowy sprzęt. Lampę do selfie i statyw. Uwierz mi, jest to wygoda, która robi wielką różnicę. Taguj marki, które lubisz, aby zwrócić ich uwagę. A najlepszym sposobem na to jest używanie produktów tych firm w codziennym życiu. Wykorzystuj TikToka i Instagrama jako wyszukiwarki do analizowania trendów. Korzystaj z ich edycji. Dodawaj teksty i napisy do filmów. Zaznaczaj miejsca i wiek odbiorcy, słowa kluczowe i hasztagi. To pomoże Ci zwiększyć szanse dotarcia do właściwej publiczności. Wypróbuj te wskazówki i rozwijaj się jako twórca. I zostań ze mną po więcej.